I chcę Wam przedstawić Chicco Baby Hug cztery w jednym. Ja mam tą wersję R, z tego względu, że tu jest właśnie siateczka i jest tutaj przewiewnie, bo mamy z tej strony siatkę i tam właśnie z drugiej, więc dziecko jak tu leży, to ma przewiew taki. Leżaczek posiada też takie maskoteczki. Tutaj mamy lustereczko takie. Ta nam tak grzechocze delikatnie, a tu mamy taką szeleszczącą. Dodałam tutaj takie zawieszki z tego względu, że jak to było przymocowane tutaj tak wysoko, no to w późniejszym etapie było to za wysoko, bo by nie łapała. A teraz jak obniżyłam, to po prostu mała mogła tutaj sobie łapać. I leżaczek pełni właśnie funkcję albo leżaczka, albo później krzesełka. Również krzesełka do karmienia. Mamy kilka pozycji. Zaraz Wam tutaj o. Również mamy tak całkiem praktycznie na prosto. Ja nie używam tego leżaczka, ponieważ mamy takie drewniane, bo yy, no nie lubię, wiecie, jak dzieci małe są, to one to brudzą. To można wyprać, tak, ściągnąć tą całą tapicerkę i wyprać, ale nam głównie służył właśnie to łóżeczko, leżaczek, krzesełko, jak to jak zwał, tak zwał, właśnie do tego, że mała jak się urodziła, to w nim spała i właśnie w pozycji leżącej. I fajne właśnie było to, że oprócz tego właśnie, że on jest bardzo mobilny, ponieważ ma cztery obrotowe kółeczka, które oczywiście każdy z nich ma hamulec i jeżeli po prostu naciśniemy na dół, to blokujemy i wówczas leżaczek nam się nie przesuwa. Więc oprócz tego, że jest mobilny, to również tutaj mamy taki pedał. Jeśli go naciśniemy, to leżaczek nam się pięknie obniża. I wiecie, chodzi o to, że jeżeli na przykład coś gotowałam, coś robiłam, no to chciałam mieć dziecko wyżej. Czyli po prostu naciskamy i on praktycznie sam idzie do góry. Leciutko go pod, po, podnosimy. I miałam go na wysokości, no praktycznie tutaj, no prawie do pasa, tak? Więc było to fajnie, że mogłam z dzieckiem łapać kontakt wzrokowy. Natomiast jeżeli siadałam na sofie, to wówczas obniżałam sobie i również ten kontakt wzrokowy z dzieckiem miałam. Więc powiem Wam szczerze, że bardzo żałowałam, że ten leżaczek odkryłam dopiero przy trzecim dziecku, bo uważam, że naprawdę jest to y, gadżet, y, który jest naprawdę taki, może nie niezbędny, no bo jest to tak, trochę taki y, nasz wymysł, dziecko może się bez tego obejść, ale ułatwiający bardzo funkcjonowanie. Z tego względu właśnie, że dziecko w dużej części, jak jest malutkie, to po prostu śpi. I tutaj mamy go po prostu na oku, zawsze jest z nami. Wiecie, są, jest ta śmierć łóżeczkowa i no ja się na przykład bałam tak zostawiać dziecko samo, a tutaj było zawsze ze mną. Do, do leżaczka jest również materacyk. Myśmy jednak nie kupowali, bo ja miałam stary jakiś materac i po prostu z niego zrobiłam sobie materacyk do tego leżaczka. Że uszyłam po prostu pokrowiec, tą piankę mieliśmy, więc sama sobie zrobiłam. I na pewno jest to wygodniejsze, no bo tutaj mamy po prostu taki twardszy, no ten spód jest taki twardszy, tak? Tu jest dodatkowo jeszcze taki materacyk cieniutki, ale no jednak jeżeli jest taki, wiecie, piankowy materac, to jest to na pewno, nie, na pewno dziecku wygodniej. Oczywiście mamy pasy do zapięcia już, jeżeli dziecko nam siedzi. Oprócz tego właśnie, że mamy tutaj te zabaweczki, jest leżaczek, to tutaj również mamy E, jedynie co muszę Wam powiedzieć, że bardzo głośno gra, więc ja tutaj zrobiłam, e, przykleiłam karteczkę, żeby tak głośno nie grało, bo nawet jeżeli mamy tu na jedyneczce, to i tak e, uważam, że głośne jest granie. I mamy tak, albo światełka same, możemy wyłączyć bądź włączyć to światełko i dwie, dwa rodzaje muzyki. Jedna to jest taka żywa i taka, że tak powiem, na dzień, dlatego jest tutaj słoneczko. I powiem Wam, że moje dziecko bardzo lubiało tą muzyczkę i jak była malusia, to rzeczywiście oglądała te światełka, słuchała kilka rodzajów właśnie muzyki, że tak powiem, na dzień.
Mama, a jak ja byłam też mała, to też tutaj leżała?
Nie, to Mija tylko miała.
Hmm.
I już mamy z powrotem tą. I tutaj mamy jeszcze e, takie bardziej kołyszące, dos-, pomagające e, spać.
Tak. No, żeby dziecko spało. A to?
I powiem Wam szczerze, że głównie korzystaliśmy z tych nocnych, bo to była taka bardziej muzyczka spokojna.
A jak była też duża, to też tu leżała.
I to koniec. E, także e, oczywiście dwa, ro-, e, dwie głośności, ale mówię, dla mnie już teraz są baterie trochę wyczerpane, więc on i tak e, ciszej gra, ale jak ma pełne normalnie nowe baterie, to nawet na tej jedynce dosyć mocno ta muzyczka leci. E, no i co mogę Wam więcej powiedzieć? Chyba wszystko powiedziałam. Głównie, główne zalety Główne zalety tego leżaczka to właśnie to, że jest on mobilny i ma właśnie obniżany, obniżaną wysokość. No i jeszcze tutaj na przykładzie, jak jest nisko, wówczas dziecko też może sobie korzystać. Może Wam się Lila zaprezentować. No usiądź, Lilcia. Lila ma cztery latka, ale nie lale, ty usiądź. Usiądź ty.
Lila ma cztery latka, ale tu nie ciało, no o właśnie. I tak się prezentuje w leżaczku, więc nawet widzicie, on, ona jest dosyć wysoka jak na swój wiek, a i tak jeszcze się tutaj mieści. Więc dziecko już takie starsze może korzystać właśnie z tego leżaczka, fotelika, też jako taki fotelik, tudzież do oglądania, do rysowania, jeżeli przy, przesuniemy sobie go do stolika. Pasy oczywiście są, dziecko mniejsze nie wypadnie. Tutaj właśnie Wam Lila pokazuje, jak można zapiąć dziecko. I co ja mogę Wam powiedzieć?
I proszę.
Że tak, właśnie tak. Ja jestem bardzo zadowolona, tak jak już Wam wspomniałam, żałuję, że dopiero przy trzecim dziecku sobie zakupiłam. To oczywiście macie tak samo różne pozycje. Można dziecko położyć w takiej takie pół, półleżąco, tak, że mamy jednak tutaj, widzicie, troszkę podniesione. To jest też dobre dla dzieci, które mają refluks i które ulewają, wówczas nie jest to całkiem na płasko, tylko jednak jest troszkę podniesione i jest bezpieczniejsze.
I bo i, i ja ci jeszcze.
Tu jest oczywiście wszystko odpinane i można wziąć wszystko, wyprać. Także ja po użytkowaniu przez rok, bo tak Wam powiem szczerze, że jeszcze miesiąc, dwa miesiące temu jeszcze Mija w południowe drzemki spała jeszcze w tym leżaczku, jeszcze się mieściła. No to po roku czasu, no rok i troszkę, jestem bardzo zadowolona i naprawdę Wam mogę serdecznie ten leżaczek polecić.
Mama, mama, ja ci jeszcze.
Tu jeszcze Wam chcę powiedzieć, że ten pałąk można oczywiście obniżyć w tą stronę, tu jest prosto, i jeszcze przechylić w tą stronę. Oprócz tego, że pałąk jest do przechylenia, to również możemy go odczepić całkowicie. Z jednej strony, z drugiej i już mamy w tym momencie leżaczek bez pałąku, który prezentuje się tak.
Ewentualnie jeszcze Wam pokażę. Proszę, jako leżaczek prezentuje się bez pałąku w ten sposób. Także jest to też fajne, że ten pałąk można sobie wyciągnąć i możemy go obrócić zarówno w tę stronę i światełka mamy z tej strony, jak i w tą stronę i wówczas światełka są z drugiej, więc też to jest właśnie fajne, że możemy obracać go w dwie strony. W związku z tym, że fotelik, leżaczek właśnie szykuję do sprzedaży i muszę go całego rozebrać i wyprać, dlatego nie pokazałam Wam, jak się składa leżaczek, bo jeszcze wtedy nie miałam YouTube'a, jak nagrywałam, ale za to pokażę Wam, jak się wszystko zdejmuje do tego prania, gdzie jest wszystko pomo- pomocowane i powiem Wam, że złożenie tego leżaczka wcale nie było takie ciężkie, dlatego bierzemy się za rozbieranie i wrzucanie tego do pralki, żeby wyprać i żeby mogła sprzedać ten leżaczek. A Wam naprawdę serdecznie polecam, bo uważam, że jest to gadżet no jeden z lepszych. Tu dół zaczepiamy właśnie tutaj tak o ten spód i zaraz Wam pokażę. Czekajcie, żeby to, czy mi się uda to jedną ręką zrobić.
Dosyć ciężko, bo to trzeba tak wywinąć i on tak robi właśnie klik, o tak, i mamy tutaj właśnie taki zaczep, czyli jak zakładamy, to po prostu naciągamy i tu wpychamy, więc większego problemu nie ma. A, z jedną ręką trochę trudno, ale też jedną ręką się da. Więc zaraz będzie, odczepiam wszystko i będzie cały pokrowiec y, odczepiony. Pięknie cały pokrowiec nam zszedł. Możemy wrzucać do pralki. A tak prezentuje się już stelaż bez, yy, bez pokrowca. Tak wygląda już złożony leżaczek. I gdybyście mnie się zapytali, czy kupiłabym, mimo tego, że użytkowałam go rok, tak, jak najbardziej. Owszem, nie jest to jakaś mała cena, bo on chyba za R trzeba tysiąc chyba dwieście dać. Jeżeli się mylę, to na pewno tu Wam wyskoczy cena. Wysko- wrzucę Wam dwa modele i ceny. To i tak, jeżeli bym się cofnęła i wiedziałabym, że przez rok tylko użytkowałam, to tak za tą cenę bym na pewno kupiła. Być może Wam posłuży dłużej, bo również jako leżaczek. Bo na przykład Michał jak był mały, to miał taki też leżaczek i on z niego bardzo często korzystał. Teraz już jak trzecie dziecko, to wiecie, to już tak raczej nie chce siedzieć w leżaczku, nawet rysując, bo woli biegać za rodzeństwem, więc dlatego tak nam krótko posłużył, ale i tak mimo wszystko Ja jestem nim zachwycona i gdybym jakimś cudem miała jeszcze jedno dziecko, co nie zamierzamy już, to na pewno bym zakupiła taki leżaczek. I w takim pudle kupujecie właśnie Chicco Baby Hug cztery w jednym do trzydziestu sześciu miesięcy i piętnastu kilo.